Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj co jest? Środa. Środa.
Tak.
Przychodzę z takim, że tak powiem, pytaniem, że tak powiem, oczywiście, musi być. <laughs> Kuźwa, że tak powiem. Czy wyglądam na taką, która potrzebuje asysty? Asystencji osobistej? <laughs> Czy potrzebujecie, a czy wy potrzebujecie asysty? Kogoś, kto będzie was prowadził za rączkę, powie wam, jak żyć, powie wam, że jesteś cudowny i wspaniały, najpiękniejszy i najcudowniejszy na świecie. To trochę taki przekąs, wiecie, do tej asystencji całej i tak dalej, nie? Bo gdzieś tam na samym, ja się tak jakby zagłębiam trochę bardziej w ten temat, bo przecież oczywistym jest, że Tobiasz, który siedzi na wózku i ma znaczny stopień niepełnosprawności i potrzebuje pomocy w sensie w różnych czynnościach, takich codziennych, to nie zmienia faktu, że potrzebuje, żeby go trzymać za rączkę. A dlaczego nie potrzebuję, żeby go trzymać za rączkę? Ponieważ nie wychowałam bezradnego człowieka. Pomimo, że siedzi sobie na tym swoim wózeczku, ale i też ma świadomość siebie, w sensie swoich niedoróbek, że tak powiem, <laughs> fizycznych, znaczy umiejętności, tych czynności, co nie zmienia faktu, że nie ma, że tak to nazwę, obowiązku widzieć kogoś, kto, że tak powiem, jemu pomaga, czy wspiera, czy to robi, co ma zrobić, żeby był tylko tym od takich zadań. Tylko widzi w tym drugim człowieka, który po prostu jest. Jest człowiekiem i relacja. Najpierw zaczyna się relacja, a dopiero później asystencja. Najpierw komunikacja, relacja, otwartość. Później